Cześć! W dzisiejszym odcinku zobaczycie Hot Wheels, autostrada z napędem firmy Mattel. W podstawowym zestawie nie ma tych samochodzików. Mogą być czasem dołączone, ale generalnie można je dokupić osobno. Autostrada z napędem jest do samodzielnego montażu. Teraz możemy umieścić jeden z samochodzików na autostradzie. Jeśli chcesz wiedzieć więcej na temat tej zabawki, wejdź już teraz na megadyskont kropka p l.